Hejka, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i dzisiaj przychodzimy do Was z TBR-em na marzec. To jest tak, że my jakiś czas temu zrezygnowaliśmy z TBR-ów, ale wróciliśmy z nimi chyba od lutego, czy już od stycznia?
Od lutego.
Od lutego. Pierwszy TBR po tej przerwie to był wybierany przez Was, przez naszych widzów, oczywiście na Instagramie i cały czas go czytamy, jednak przyznam, że już trochę ciągnie mnie do takich książek, które stricte sam sobie wybiorę i jakby nikt nie podejmuje za mnie tej decyzji.
No to znaczy, mnie aż tak nie ciągnie, ponieważ mam takie poczucie, że ten TBR jakby w większości też sobie trochę sam wybrałem, ponieważ większość książek to ja chciałem przeczytać, wiadomo.
No tak, bo to my przygotowywaliśmy te zestawy i...
Tak. To znaczy, mnie też ciągnie do takiego planowania TBR-u, żeby wybrać sobie z regału albo z Legimi książkę, na którą mam ochotę. To jest taki trochę test, zobaczymy, jak w marcu będę się trzymał tego TBR-u i na ile systematycznie będę je czytał, ponieważ wiem, że w końcówką roku było z tym różnie.
Byliśmy chyba zmęczeni właśnie tym planowaniem, ale właśnie mnie teraz do tego ciągnie.
Mnie też.
Zwłaszcza jak sobie złożyłem TBR na marzec, po prostu tak mam na niego ochotę, więc to też może wynika z tego. Ale tak samo teraz w lutym mam dosyć mało fantastyki i jednak cały czas czuję jednak ten pociąg do mojego ulubionego gatunku.
Ale ty TBR na marzec już miałeś praktycznie <laughs> złożony, zanim zacząłeś czytać ten na luty.
No bo ja uznałem, że mam tutaj za mało fantastyki i po prostu, że potrzebuję jej więcej, dlatego przygotujcie się, będzie dość fantastycznie.
No dobra, to możemy chyba przejść do TBR-u. To ja zacznę, bo chyba będę miał więcej książek pewnie.
No to zacznij.
Ja wiem, nie wiem, czy wszystkie przeczytam i pewnie nie, albo któraś wyskoczy, albo jakąś inną zabiorę się, ale na tą chwilę mam na tę ochotę i te chciałbym przeczytać. Jest tutaj Blizna, to jest trzeci tom serii Tusz Alice Broadway. No, ja nie będę mówił wiadomo, o fabule za bardzo, ponieważ to jest kontynuacja. Wiadomo, tutaj mamy świat, w którym każdy jakby po śmierci, jakby z jego skóry zostaje jakby zrobiona księga. Jakby on przez całe życie zbiera tatuaże, jakby na jego ciele się one jakby tam sobie je tatuuje. Ważne takie wydarzenia, różne wspomnienia i tak dalej. I później to się zbiera taką księgę i właśnie tata głównej bohaterki umiera. Jednak ona po śmierci jego księga jest taka niekompletna i jakby główna bohaterka musi odkryć, dlaczego, jakby co się działo, jakby jakie było życie jej taty i tak dalej. Generalnie to jest naprawdę bardzo fajna fantastyka młodzieżowa. Ja się przy niej super bawię. Drugi tom mi się nawet bardziej podobał niż pierwszy, więc chcę już zakończyć tę serię, żeby mieć taką skończoną i zobaczyć, jaki będzie finał. Wiem, że ta książka ma najgorszą opinię, prawda, lubimy czytać, więc trochę się tego obawiam jednak zakończenia, ale no zobaczymy. To jest przepięknie wydana. Bardzo mi się podobają te okładki.
Ale wiem, że tak nie jest tak łatwo dobrze zakończyć serię, a my właśnie mamy szczęście do tych drugich tomów w seriach, a w trylogiach chyba też szczególnie.
No właśnie. No zdarza się, że są najlepsze.
Zobaczymy, jak nam się spodoba. Zacząć od tej książki?
No jaki chcesz zacząć?
Dobra, zaczynam. Uwaga, to będzie mocne, bo ta okładka może Was porazić. <laughs> Planuję czytać Córkę Dymu i Kości Laini Taylor.
Laini Taylor. To jest książka, dosyć, to jest w ogóle cała seria, już trochę starsza, autorki Marzyciela.
Mhm.
To jest tak, że ja na tę książkę trafiłem zupełnie przypadkiem, a konkretnie nie na tą, tylko na jej trzeci tom, tak przeglądając sobie luźno Lubimy Czytać, co w sumie robię dosyć rzadko. Zainteresowała mnie ta seria, zobaczyłem, że nie jest już nigdzie dostępna, ale można ją kupić na Allegro czy OLX. Nie wcale za takie znowu szatańskie pieniądze.
Mhm.
Jest jeszcze w miarę przystępna. To jest tak, że generalnie jest to trylogia, jednak ostatnia część została podzielona w Polsce na dwie części przez wydawnictwo Amber. To ich obwiniajcie jak coś. Ale no wiadomo, to wcale nie jest jakaś taka długa książka, więc jestem trochę zdziwiony, że ją podzielili.
Ale może w tamtych czasach tak się wydawało książki.
Może tak, może w tamtych czasach się nie robiło takich klocków. <laughs> Nie wiem, ale w każdym razie druga część, jakby kiedy mamy trzecią część i ta druga część trzeciego tomu jest trochę trudniej dostępna i rzeczywiście te ceny idą w górę. Mi całą serię się udało kupić za 70 zł bez przesyłki, co jest, myślę, bardzo dobrą ceną. Niestety pierwsza przyszła w dość opłakanym stanie, no jest dość wyświechtana, ale czym dalsze, tym są w lepszym stanie, więc no to chyba widać, że po prostu jest już najdawniej wydana.
No nie.
Krótko opowiada o tym, że główna bohaterka jest uczennicą Akademii Sztuk Pięknych. Cała książka dzieje się w Pradze, co dziwne właśnie, że Czechy.
Mhm.
Fajny właśnie, że trochę taki nietradycyjny kraj w książkach. I tutaj mamy jakieś demony, które zostawiają ślady na drzwiach. Mamy tutaj wojnę światów i właśnie dziewczynę, która jest uwikłana w romans oraz właśnie wojnę pomiędzy tymi dwoma światami. Wiem właśnie, że to jest taka fantastyka połączona z romansem. Podobno sam styl autorki jest dosyć w stylu literatury pięknej, a przynajmniej jest taki kwiecisty.
No i ja też słyszałem, że ta właśnie Laini Taylor, bo ją możecie znać właśnie z Marzyciela i Muzy Koszmarów, to właśnie te obie książki są tak trochę specyficznie napisane.
O książce słyszałem naprawdę bardzo mało opinii, dlatego ucieszyłem się, kiedy ostatnio na Bookshelf Tourze Fantastycznych Sióstr zobaczyłem całą serię. Jeszcze właśnie posłuchałem rekomendacji, co zupełnie mnie ucieszyło. A Fantastyczne Siostry są nie tylko fantastyczne, ale również sympatyczne, więc zachęcamy, żebyście do nich wpadali.
Ale co do tej książki, to mi się ona kojarzy z takimi serią właśnie typu Dary Anioła, bo to jest podobny chyba właśnie klimat. Ja też jej, tak, więc ja jej nie znałem tej i raczej nie planuję jej chyba czytać na razie.
Podobne lata wydawania.
Zobaczysz, co powiesz ty. To będzie dobre właśnie dla mnie. Bo jeśli polecisz ją, to może sam ją przeczytam.
Ale okładki to straszne.
No...
<laughs> Coś strasznego.
Nie są one najurodziwsze. To ja teraz pokażę wam mangę. W ogóle pierwszą w życiu mangę, którą kupiłem i którą mam zamiar przeczytać, jest to Orange. Ja ją widziałem właśnie na kanale Magdy Getbooki i tak jakoś zaciekawiła po opisie, po tym, co Magda powiedziała. Mamy tutaj historię dziewczyny, która właśnie chyba chodzi do liceum, tak? I ona jakby pewnego dnia dostaje list od samej siebie, ale z przyszłości. To jest chyba przyszłość jakby 10 lat później niż są aktualne wydarzenia. No i w tym liście jakby jest jakaś prośba skierowana właśnie do nastoletniej jej, jakby, wiecie, o co chodzi.
Czyli to tej, która aktualnie żyje.
Tak, jakby jakaś prośba jest skierowana z przyszłości. Uważam, że to może być coś ciekawe, od razu mnie to zainteresowało. Też manga taka dosyć mała, ładnie wydana, taka Jakoś tak mnie zaintrygowało, żeby to przeczytać, żeby spróbować właśnie mangę. Kupiłem od razu całość, ponieważ też nie było takie to drogie, jak już w całości kupowałem. To jest chyba 6 czy nawet 7 tomów tego. No ale to wiadomo, to jest króciutki, to się bardzo szybko czyta, więc ja na pewno spróbuję i mam nadzieję, że mi się spodoba, bo jak już kupiłem wszystkie tomy, to no chciałbym, żeby ta seria jednak no fajna była.
Nie wiem, czy dla kogoś będzie zaskoczenie, że mangę czytamy od tyłu, ale na przykład dla mnie, kiedy się o tym dowiedziałem, to był duży szok.
To znaczy, jak już ją kupowałem, to wiedziałem, ale kiedyś tak, kiedyś też się zaskoczyłem.
No wiadomo. No i to polega na tym, że jak ta książka jest odwrócona,
No tak, tu mamy przód, kartki, grzbiet i tył.
tego tak może nie widać po tym wydaniu, ale to jest tak, jakbyście to złapali taką książkę, na tej przykładzie pokażę, i wzięli i czytali sobie od tej strony, co nie? Czyli po prostu od końca.
Tak. Jest możliwość, że przeczytam więcej tomów niż ten, na przykład dwa sobie od razu przeczytam, jeśli mi się spodoba i no wiadomo, to się będzie szybko czytało, ale na pewno ten pierwszy chciałbym.
A Wy możecie napisać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy, czy kiedy kupujecie jakąś serię, to wolicie najpierw kupić pierwszy tom, sprawdzacie, jak Wam się podoba i kupujecie kolejne, czy jednak lubicie mieć od razu całą gdzieś na półkach i ryzykujecie od razu kupując całą serię. Napiszcie w komentarzach.
To ja powiem, że ja kiedyś kupowałem całe serię od razu, natomiast teraz staram się jednak kupić jeden tom i zobaczyć, czy mi się spodoba po przeczytaniu, ewentualnie dokupić resztę, ale i tak raczej robię, ale jednak jak tak widzę na regale, że jest tylko pierwszy tom, a nie ma całości, to trochę mi to boli.
Mnie też to denerwuje. Ja chyba jeszcze jestem na etapie, że jeśli już kupuję, to raczej lubię kupić całą serię, ale no chcę być chociaż tak trochę pewny.
Mhm. Mhm. Dobra.
Okej. No myślę, jaką kolejną książkę przedstawić. No to teraz mam taki problem, bo jest to książka, jakby kolejne miejsce w TBR-ze. Nie jestem jeszcze pewny, co będę czytał w to miejsce, ponieważ mam dwie dosyć opasłe książki i chcę się zdecydować w marcu na jedną. Pierwsza propozycja to Malowany Człowiek Petera Bretta. Oczywiście koniecznie w tych wydaniach, które Wam się tutaj wyświetliło, ponieważ są przepiękne, po prostu druga część, czyli Pustynna Włócznia i kolorystyka mnie totalnie urzekła. Ta książka mnie interesuje ze względu na bardzo dobre opinie. Obawiam się trochę ilości tomów, ponieważ jest to duża seria, ale za to ogromny jest plus, że po niej można sobie czytać Pustynnego Księcia, który no, również zbiera fantastyczne opinie i jest teraz książką no, turbo znaną.
Mhm.
Dlatego zabiorę się za Malowanego Człowieka. Przyznam się szczerze, czytałem jego opis może raz i dawno temu, przed chwilą, kiedy przygotowałem się do odcinka, sobie go odświeżyłem i totalnie mnie zachwycił. Opowiada o tym, że w nocy wychodzą potwory, dlatego ludzie chowają się, jak to chyba wszystko dzieje się w takich pustynnych obszarach, więc potwory wychodzą na pustynię, mordują i tak dalej i ogólnie są ogromnym zagrożeniem.
Mhm.
Ludzie się ich panicznie boją, ale trójka bohaterów postanawia zaryzykować swoje życie, bo uważa, że to nie jest wszystko aż takie proste, że sprawa z tymi potworami nie jest do końca wyjaśniona, że ludzie być może niepotrzebnie się aż tak ich boją i właśnie ryzykując życie postanawiają dojść do prawdy.
Mhm. Mhm. To jest ciekawe. Jakiś czytam tego opis, mi też się podobał.
Bardzo mnie to zachęca, na pewno przeczytam. Mam jeszcze drugą propozycję, bardzo aktualną premierę, czyli Mroczną Kryptę Wiktorii Schwab. Tak?
No.
Mroczna Krypta?
Chyba tak, ale ja się nie przygotowywałam z tego.
To mi się zdaje, że to jest Mroczna Krypta. Będziecie mieli okładkę, więc sobie sprawdzicie, jeśli się pomyliłem, to przepraszam.
Ona ma też premierę początkiem marca.
Więc w sam raz by się sprawdziło. Obie książki będą dość opasłe, ponieważ tutaj są dwa tomy zamknięte w jednej książce, co oczywiście wydawniczo bardzo szanuję, bo uważam, że to jest oszczędzenie pieniędzy czytelników.
Tak. Mi też się podoba ten zabieg.
I to jest tak, że ta książka opowiada o młodej dziewczynie, która po swoim dziadku przyjmuje jakby rolę opiekunki książek, takiej trochę strażniczki i musi pilnować, żeby historie zawarte właśnie w książkach, których pilnuje, w tym archiwum, nie wyszły na światło dzienne, ponieważ mogą zagrażać ludziom. Ta funkcja nie jest zbyt łatwa do pełnienia, ponieważ wymaga oszukiwania swoich bliskich, takiego kłamania. Nie wiem dokładnie dlaczego, ale generalnie sprawia jej trochę trudności. I powiem szczerze, że właśnie taka książka o opiekunce książek, właśnie takiej strażnicy historii, coś mnie w niej intryguje, do tego Wiktoria Schwab. To w ogóle zapowiedzenie tej premiery było dla nas dużym zaskoczeniem, że Winidia wyciągnęło właśnie taką starszą serię Wiktorii Schwab, ale bardzo fajnie.
Prawda?
Ja na pewno się cieszę i obiema książkami jestem zainteresowany. Wiecie, to jest tak, że ja pewnie wybiorę to, co będę chciał, ale jestem ciekawy wasz, co wy polecicie. Wiem, że pewnie większość jeszcze nie zna tej książki Schwab, ale napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie mi coś doradzić, po co powinienem sięgnąć.
Dobra, to ja teraz szybko, szybko powiem, może też o tych dwóch książkach naraz. My razem mamy zamiar czytać Heartstopper, tak? Alice Oseman, trzeci tom, który wychodzi właśnie już w marcu, więc
Dokładnie. Marcowa premiera, po prostu na którą mega czekamy. I jeszcze te Heartstoppery w ogóle ostatnio zachwycają, jak się dowiedziałem dzisiaj przy nagrywaniu innego odcinka, <laughs> który nagrywaliśmy przed chwilą. Mikołaj powiedział, że w tym roku Jaguar planuje jeszcze wydać czwarty Heartstopper.
tak.
Po prostu, no, takie szczęście. Ale na trzeci na razie bardzo czekamy, ponieważ drugi podobał nam się nawet jeszcze bardziej niż pierwszy.
No ja
Okładka trzeciego jest na razie moją ulubioną i na pewno fabuła też nie zawiedzie.
też tak myślę. Tutaj nie ma nawet co mówić więcej o tym komiksie, ponieważ jest mega znany i pewnie wszyscy już o nim słyszeli.
Tak samo nie mówimy, bo to jest już kontynuacja historii, ale po prostu czytajcie Heartstopper.
Teraz pokażę książkę, która od dłuższego czasu mnie już kusi i też zbiera rewelacyjne opinie, albo zbierała już jakiś czas temu, więc postanowiłem, że w końcu ją przeczytam. Jest to Ostatni dom na zapomnianej ulicy. Pewnie też znacie tę książkę, ponieważ było o niej głośno. To znaczy, opis tej książki jest taki, że ciężko mi jest opowiedzieć, o czym ona opowiada, ponieważ ani tam nie mamy za bardzo bohaterów tej książki przedstawionych, takiej historii za bardzo. Dlatego przytoczę taki kawał fragment. Jest oto historia seryjnego mordercy, ale nie tylko. To także opowieść o porwanym dziecku, zemście i śmierci oraz o pewnym zwyczajnym domu na końcu zupełnie przeciętnej ulicy. I to jest tak, że słyszałem, że właśnie podobno ma być właśnie motyw jakby porwania, morderstwo, dom na zapomnianej ulicy, ale wszystko jakby, mimo że jest takie zwyczajne, się wydaje takie jakby zwyczajne, to nie jest, ma być jakieś takie drugie dno w tej całej historii podobno.
Ale to nie jest tak, że ona jest z perspektywy złoczyńcy?
Nie wiem, ja słyszałem, że są trzy perspektywy, z czego jedna jest perspektywą kota. <laughs> Tak słyszałem gdzieś.
Serio?
Natomiast to się wydaje ciekawe. No mówię, zbiegała rewelacyjne opinie, dlatego chcę ją przeczytać. I się przekonać, czy to jest coś dla mnie, ponieważ na początku nie byłem taki przekonany do tej historii.
Ja tak samo jakoś w ogóle do teraz podchodzę do tej książki jak pies do jeża.
No właśnie, ja też podchodziłem jakiś czas temu, ale no nie chciałbym, ponieważ no wydaje się być coś ciekawego.
Wytestuj dla nas, tak powiem.
Na pewno wytestuję. W sensie mam nadzieję, że uda mi się to przeczytać.
Nie z takich thrillerów bardziej ciągnie do Schroniska Sama Lloyda.
Mhm.
Też jakiś czas temu bardzo znanej książki.
Mhm. Teraz opowiem o książce, która nie wiadomo kiedy będzie miała dokładnie premierę. Nie jestem pewien, czy to jest luty, czy to marzec, ponieważ no jest takie niedokładnie jeszcze określone chyba. Mówię o książce Iksy i Zera. I to jest tak, że jak zobaczyłem okładkę tej książki, to ona od początku mi się podobała i jakby zaciekawiła mnie, więc postanowiłem, że ją przeczytam. Opowiada ona o Europie, która jest skolonizowana przez afrykańskie imperium. No w tym świecie jest, jakby ten świat jest pełen właśnie intryg, pełen segregacji rasowej, buntu, też przemocy, agresji, więc myślę, że to będzie coś ciekawego. I też główna bohaterka to jest Steffi i ona jest jakby córką jakby polityka, wybitnego polityka, który jakby pochodzi z tej takiej jakby wyższości, wyższych klas społecznych, ale co ciekawe, to są te jakby te osoby, które są właśnie czarnoskóre, to są jakby one tymi, jakby można powiedzieć, przywódcami tego imperium, coś takiego.
No bo cała książka mi się kojarzy trochę jakby z przeniesieniem historii ze Stanów Zjednoczonych, historii niewolnictwa do Europy, ale też odwrócenie ról.
Tak. Tak, że właśnie tutaj te jakby osoby, które są czarnoskóre, jakby są, tak, rządzą i właśnie jakby córka tego polityka jakby jest jedną z tych osób, a jakby drugim bohaterem to jest Callum i on jest jakby potomkiem białych właśnie niewolników.
Rządzą.
No i wiadomo, jakby rodzi się pomiędzy nimi relacja romantyczna i prawdopodobniej, no jakby to jest jakby coś zakazanego w ich świecie i muszą sobie jakoś z tym poradzić.
Mam wrażenie, że pomysł na całą książkę jest dosyć oryginalny, ale też odważny.
Ja też mam wrażenie i nie wiem, jak to będzie wiadomo z wykonaniem, natomiast no, mnie od początku okładka bardzo się zaintrygowała i bardzo mi się podoba i opis tak samo. I też jest serial właśnie na HBO do obejrzenia. Nie pamiętam, jaki jest tytuł tego serialu, ale no wiem, że jest ekranizacja.
Ale nie nazywa się tak samo X i Zera?
No właśnie nie, właśnie ma taką zupełnie inną nazwę, dlatego ja też nie wiedziałem o tym.
Ale obczajcie sobie, to jeszcze nie wydaje się być jakaś bardzo znana premiera, ale myślę, że może warto się nim zainteresować, bo naprawdę wydaje się być ciekawa ta książka.
Mhm. Mi też tak się podoba po opisie.
Okej, to w takim razie teraz opowiem Wam o klasyku, który planuję przeczytać w przyszłym miesiącu, czyli Dr. Jekyll i Pan Hyde Roberta Louisa Stevensona. W ogóle byłem bardzo zdziwiony, kiedy dowiedziałem się, że ten sam autor napisał Wyspę Skarbów, którą mamy na regale. Nie wiedziałem, że napisał też albo, no, że napisał też Dr.
Mhm, ja też nie.
Jekyll i Pan Hyde, albo na odwrót, że napisał Wyspę Skarbów.
Mhm.
W każdym razie to jest dosyć znana historia doktora, który tworzy miksturę, która sprawia, że w jego charakterze tworzy się jakby trochę taka druga osobowość, taka jego druga strona, raczej ze złą naturą i to jest jakby pokazanie takiego jego wewnętrznej walki, właśnie walki dobra ze złem.
Mhm. Mhm.
Trudno mi też tutaj o tym więcej mówić, ja dokładnie nie znam tej fabuły, ale no tak z tego, co ją kojarzę, też pobieżnie przeczytałem opis. Jestem naprawdę ciekawy tej historii, ponieważ, nie wiem, to jest jakiś taki nie aż tak bardzo znany klasyk, taki, nie aż tak dużo osób po niego sięga.
Tak. Ale z tego co wiem, to chyba chwalony, ale też mówisz o tym wydaniu, którego będziesz czytać.
Bo ja sięgam po wydanie z dwóch sióstr.
Tak właśnie.
Właśnie, no właśnie ta graficzna jakoś mi się bardzo spodobała, zachęciła mnie do właśnie wybrania tej książki.
Mi tak samo.
Tutaj rzeczywiście może kierowałem się trochę okładką, ale również dozą ciekawości co do tej historii.
Mhm.
Ale to ty mi coś mówiłeś, że ta historia, przez to, że jest wydana w dwóch siostrach, jest taka lekko uproszczona, zmłodzieżowiona.
Ja też to gdzieś słyszałem. Nie wiemy, na ile to są takie pewne informacje, natomiast gdzieś tak mi się to obiło, że właśnie, że skoro dwie siostry są takim trochę jednak wydawnictwem, które wydaje taką bardziej dziecięcą literaturę, tak, ta książka też jest taka trochę może okrojona z niektórych wydarzeń, ale może, co nie, ale to nie jest nic potwierdzonego, gdzieś tak się nam obiło uszy.
Trochę młodszych, no. Taka lekko cenzurowana. Jeśli tak jest, to chyba troszkę żałuję, ale i tak jestem zdecydowany sięgnąć, bo z jednej strony uważam, że ona może być trochę bardziej przystępna dla mnie, który nie czyta dużo klasyków, ale jednak jak się decyduję na coś takiego, no poszerzyć swoje horyzonty czytelnicze, to jednak może wolałbym taki oryginalny klasyk dostać.
Mhm. Mhm. To ja mam zamiar przeczytać też premierę, która ma dopiero, książkę, która ma premierę w marcu. Jest to Korytarz Kości Wiktorii Schwab, czyli kontynuacja Miasta Cieni. Nie, Miasta Duchów. Miasta Duchów. Miasto Duchów bardzo było fajną książką, taką dziecięcą, ale naprawdę bardzo się dobrze przy niej bawiłem. Więc mam nadzieję, że kontynuacja będzie równie dobra. No wiadomo, o fabule nie będę tutaj nic mówił, ponieważ to jest kontynuacja, natomiast bardzo mi się podobają te okładki i ja się polubiłem z tą serią i mam nadzieję, że drugi tom utrzyma poziom.
Marzec będzie miesiącem pełnym Schwab, bo i Mroczna Krypta, chyba tak się nazywa, i do tego jeszcze Korytarz Kości, no ale cały rok też będzie, jeśli Windia jeszcze wyda Galant, no to już...
Tak. No i też Niewidzialne życie Adielogów w nowej odsłonie graficznej.
Dokładnie, więc jeśli widzieliście to nowe wydanie, a pewnie widzieliście, napiszcie, co sądzicie, napiszcie koniecznie, czy planujecie kupić, ale dodajcie informację, czy macie poprzednie, bo jestem ciekawy, czy ktoś planuje sobie dokupić drugie wydanie, czy wam w ogóle na tym zależy.
Mhm. To znaczy ja na pewno dokupię. Tak, kupię.
Jedno, mamy dwa egzemplarze pierwszej Adileru i właśnie dokupimy sobie jedną w tej amerykańskiej szacie graficznej.
Tak. Tak. Ale moim zdaniem trochę szkoda, że to jest taka traktowana jako zwykła premiera. Jakby Winida, kiedy to już wyszło rok temu i jakby dużo osób zdążyło to przeczytać. Moim zdaniem fajnie by to był taki trochę gratis od wydawnictwa, natomiast niekoniecznie jako traktowane jako zwykłą premierę. Przedostatnią książką, którą mam zamiar przeczytać w marcu, albo właściwie przesłuchać, ponieważ chyba zabiorę się za audiobooka, możesz pokazać, to jest 13. opowieść Diane Setterfield. Mnie ta książka kusiła nawet bardziej niż Była sobie rzeka, którą już czytałem, natomiast bałem się, że w niej będą spoilery do Dziwnych losów Jane Eyre, tak gdzieś słyszałem, że są podobno. Jednak tamten klasyk myślałem, żeby go przeczytać, więc nie sięgałem jeszcze po tę książkę. Natomiast Wojtek wśród książek właśnie, który czytał jakby Dziwne losy Jane Eyre i właśnie Trzynastą opowieść, powiedział mi, jakby napisał mi na Instagramie, że te spoilery nie są za tak bardzo znaczące do tamtej książki, więc uznałem, że sobie ją spokojnie teraz przesłucham, ponieważ bardzo mnie ona kusi.
Nie cierpię, jak jedno dzieło spoileruje inne. Czy to jak jakiś serial spoileruje książkę, czy jakaś książka inną.
Ja też nie lubię, dlatego fajnie, że byłem uprzedzony o tym i wcześniej. Nie lubię tak z zaskoczenia być wzięty, że jednak się zdradzi mi jakieś zakończenie.
Jak on też tyle razy z tym spotkałem w jakimś serialu.
To ja właśnie rzadko, ale wiem, że ty często.
Emily w Paryżu zdradziła mi w zasadzie cały plot twist z Plotkary.
To ja będę oglądał Plotkarę, więc nie oglądałem Emily w Paryżu.
A ja nie oglądałem Plotkary, już teraz chyba nie mam po co, ale nie wiem właśnie niczego do tego serialu. Dobra, wracajmy do książek.
<laughs> Dobra. Będę się dzisiaj posługiwał opisem z telefonu, ponieważ on jest dosyć skomplikowany, a chcę go w miarę fajnie przedstawić. Mamy tutaj posiadłość Anfield, chyba tak się czyta, która jakby w dawnych czasach jakby żyła w niej pewna rodzina, bardzo taka dosyć dziwna, ekscentryczna. Była tutaj Isabel i porywczy brat Charlie oraz dzikie, nieokiełznane bliźniaczki Emmeline i Adeline. Żył w tym budynku, w tym domu, w tej posiadłości, natomiast w dzisiejszych czasach ona stoi taka jakby, to jest taka trochę rudera, można powiedzieć, taki nawiedzony dom, pełen tajemnic, z taką jakby ciekawą przeszłością, natomiast jakby nikt w nim nie mieszka. I młoda biografka Margaret Lee, jakby ona stara się odkryć tajemnicę tamtej rodziny, która jest w pewien sposób, nie wiadomo jak, powiązana z autorką bestsellerów Vidą Winter. I to jest tak, że to może być dosyć coś ciekawego, właśnie te tajemnice rodziny z przeszłości, dlaczego jest powiązane z autorką bestsellerów i kim jest naprawdę ta właśnie biografka, może ona też będzie coś znaczyła dla całej fabuły. Więc mi się naprawdę bardzo, mnie bardzo ciekawi i na pewno chciałbym ją przesłuchać. Też tylko szybko pokażę, jak jest przepięknie wydana.
No śliczne są te butikowe, zawsze trzeba je trochę tutaj poświęcić im trochę uwagi.
<laughs> Muszę. Po prostu jest przepiękna. A że Była sobie rzeka mi się naprawdę podobała, więc tej jestem jeszcze bardziej ciekawy. A Czarne skrzydła czasu, czyli najnowszą książkę tej autorki, też mam zamiar czytać.
Z ręką na sercu pierwszy raz w ogóle poznałem ten opis.
No i to ja już ją gdzieś słyszałem.
Jest spoko, bym powiedział, spoko.
Tak, mi też się to podoba.
Ostatnia książka w tym TBR-ze jest tak samo jak Heartstopper, tytułem, który wspólnie chcemy poznać.
Tak.
Jest to Legenda o popiołach i wrzasku, czyli książka Marty Gajewskiej i Anny Bartłomiejczyk, bestsellerek.
No tak, to jest tak, że ja bardzo wyczekiwałam na jakąś nową książkę od właśnie bestsellerek. Nie czytaliśmy co prawda ostatniej godziny.
I raczej już nie zamierzamy, ale ta jest, czyli Legenda jest nam sporo bliższa, jeśli chodzi o tematykę.
Tak. Ale właśnie tak ciekawiłem sobie, kiedy w końcu wyjdzie jakaś długa książka, szczególnie, że jakby dziewczyny mówiły, żeby tam piszą cały czas, że jakby są w trakcie właśnie pisania, więc no to ciekawiło mnie, co to będzie.
Tak, cały czas nęciły, ale nic nie zdradzały i po prostu ta ciekawość rosła, aż tu nagle bam, Winnie zaskoczyło taką premierą. Zresztą bardzo fajną ogólnie, ostatnio widzieliśmy, jak wygląda w środku mapka.
O Jezu, ta mapka jest przepiękna. Jakoś tak mi się podoba, taka czytelna, ja lubię takie mapki właśnie, mają ładne ma kolory, więc mi się akurat mapka mega podoba.
No a premiera będzie na pewno bardzo głośna, dlatego u nas na kanale pewnie też będziecie mogli znaleźć naszą opinię, bo co by nie mówić, jest to no, taka ostatnio najgłośniejsza książka wydana przez twórców, twórczynię na polskim booktubie.
W sumie to jest fajne, oryginalne i na pewno jesteśmy jej bardzo ciekawi, ale również poprzez opis, który teraz przytoczymy.
Mhm. No tak, no zapowiada się ona takie dosyć fantasy, ale takie dosyć dla starszych, mam wrażenie, co też mnie cieszy.
Zakrawa na high fantasy.
Właśnie. Mamy tutaj Antoinette. Myślę, że tak się czyta.
Ja dzisiaj pomijałem wszystkie imiona.
Aha, no to <laughs> dobra, to też pomińmy, nie było tego.
Tak, bo tutaj w zasadzie mamy takie trochę dwa wątki główne, dwie fabuły, które pewnie się w końcu połączą, ale mamy tutaj księżniczkę, przepraszam, to znaczy służącą i księcia,
Tak, i jakby ta służąca zostaje właśnie no, główną służącą tego księcia i on pomaga jej odkryć jakieś moce, które w niej drzemią, które odziedziczyła po swoich jakichś przodkiniach.
które pewnie będą miały też ogromne znaczenie dla królestwa, dla księcia.
Tak? A drugą perspektywą w tej książce jest historia dwóch sióstr, które jakby zostają obalone z tronu, można tak powiedzieć, zostaje im on odebrany.
To warto wspomnieć, że były jakimiś księżniczkami albo generalnie blisko władzy.
No to tak, no. Tak? I one uciekają w głąb kontynentu, wybierają się w podróż, żeby zdobyć sojuszników i później odzyskać jakby władzę.
Powiem szczerze, że chyba trochę bardziej ciągnie mi do tego wątku, no bo tam pewnie ta służąca, obstawiam, że prędzej czy później zakocha się z tym księciem i będziemy mieli taki wątek miłosny.
To prawda, ten jest bardziej oryginalny, myślę. Ciekawi mnie też, czy te osoby się gdzieś spotkają, czy to będzie miało jakieś jakby, czy one będą miały jakiś wspólny cel w tej książce.
Ja myślę, że w końcu tak, ponieważ też słyszeliśmy, że fabuła ma być bardzo rozbudowana, że taka fantastyczna saga.
I tak, na więcej tomów na pewno go ściągnięta, więc ja też myślę, że to może być coś fajnego i też ciekawi mnie, jak to będzie właśnie, czy oryginalny będzie, czy jakie będą motywy, jakie będą w tej książce.
Ile schematów będzie powielonych i jak będą one wykorzystane, te schematy.
Tak. Tak, ja jestem bardzo ciekawy.
Książka też będzie dosyć gruba, ponieważ będzie miała około chyba 600 stron.
A nie 500 czy 600?
Mi się wydawało, że 600, że on podobno ma być podobna jak Niewidzialne życie Addie LaRue.
Okej, no to tak.
Czyli 600. Też myślę, że jest sporo jeszcze do odkrycia, jeśli chodzi o właśnie twórczość bestsellerek, bo ja na przykład nawet nie znam stylu pisania Marty i Anny.
To ja tak samo, ale myślę, że to będzie... Ja jestem ciekawy tej książki i myślę, że ją na pewno przeczytam w marcu, ponieważ <laughs> to jest akurat taki mój must read.
Mhm. Ja też. Okej, w takim razie to były wszystkie książki. Jak widzicie, my dosyć entuzjastycznie podchodzimy do tych przygotowanych przez nas TBR-ów.
No i zawsze tak było, że jak się nagrywa TBR albo nagrywało tak wcześniej właśnie, to się później miało ochotę na te wszystkie książki, o których się opowiedziało.
Najchętniej bym dzisiaj przysiadł do tej książki. Tak mnie kusi, powiedzcie, że mogę, proszę.
Sławek! Z tych wszystkich książek akurat to.
Wiem, że to jest takie małe paskudztwo, ale przepraszam, pozwólcie, powiedzcie, że mogę. Dobra, a za ten odcinek już Wam bardzo dziękujemy. Za to, że obejrzeliście go do końca. Zapraszamy na naszego Instagrama, nazwa wyświetli się na ekranie.
Tak, zachęcamy do odwiedzenia naszych kont na Goodreads i lubimy czytać, a wszystkie linki dostaniecie w opisie tego odcinka.
Jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście zostać z nami na dłużej, zachęcamy do subskrypcji kanału, bo to wiele dla nas znaczy.
Tak, zachęcamy do zostawienia komentarza, łapki.
Najlepiej w górę i jak zawsze widzimy się już w kolejnym filmie.
Cześć!
Cześć!